Turn down for what? Turn down for what?
Cześć, z tej strony DarkuS. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak szybko i za darmo pobrać praktycznie każdą grę, jaką sobie tylko wymarzycie. Co będzie wam do tego potrzebne? Jedynie program uTorrent, do którego link podam w opisie, i nasza przeglądarka. Gdy po zainstalowaniu uTorrenta przechodzimy w naszą przeglądarkę w Google. Dajemy sobie domyślną grę, na przykład ja sobie wybrałem Need for Speed, Speeda The Runa. Oj, The Run. I do naszej nazwy gry dopisujemy tylko torrenty.org chomikuj. Naciskamy Enter. Jak widzicie, wyszukałem mi tutaj mnóstwo tego jest. Wybieram tutaj pierwszy link. Czekamy. Z chomikuj pobieramy to za darmo, bo to nie waży więcej niż 100 kilobajtów, a z chomiku można pobierać do 1 mega za darmo, więc nawet nie będziecie się musieli rejestrować, żeby to pobrać. Naciskamy pobierz. Ładowanie. Wyskakuj to okno, gdzie to nasze okno jest. Zapisujemy sobie to na przykład na pulpit. Czekamy, aż pobierze, pobrało. Włączamy nasz program uTorrent i naciskamy na, albo po prostu przesuwamy to tutaj na uTorrent. Tu wyskakuje nam takie okienko. Tutaj jest waga pliku, ile to waży, a tutaj jest zapisz w, czyli miejsce docelowe, w którym ma nam to zapisać. Wybieramy OK. Pokażę wam to na całym ekranie. Jak widzicie, tutaj elegancko pobiera mi. Już prędkość się zwiększa. Można tak pobrać każdą grę, jaką sobie tylko zachcecie. Po prostu jest tego mnóstwo na chomiku i nie trzeba też płacić, żeby się zarejestrować na torrenty.org czy coś. Tylko po prostu wpisać w Google, ani nie wchodzić na żadne strony, gdzie trzeba wysyłać jakieś SMS-y, czy podawać numer telefonu, akceptować jakieś regulaminy, po prostu wejść. Mam nadzieję, że poradnik Ci się przydał, jeżeli szukałeś gier. Jeżeli tak, zostaw łapkę i suba, to nic się nie kosztuje. Na razie.